Konkurs o tytuł Poznańskiego Lidera Przedsiębiorczości rozstrzygnięty. Kolej na kolej w Dopiewie. W Czerwonaku otwarto sezon na Wielkiej Pętli Wielkopolski. 16. raz wręczono statuetki i wyróżnienia w konkursie o tytuł Poznańskiego Lidera Przedsiębiorczości. Konkurs adresowany jest do średnich, małych lub mikroprzedsiębiorców oraz start-upów działających na terenie Poznania i powiatu poznańskiego, którzy m.in. notują sukcesy, wykorzystują innowacje i rzetelnie wywiązują się ze swoich zobowiązań.
Oczywiście nasz partner merytoryczny, firma Grant Thornton, jest niezwykle ważnym elementem w tej całej układance, no bo oni sprawdzają to wszystko, czego oczekujemy od firm, czyli przepływy finansowe, oprócz oczywiście wzrostów, dbałości o pracowników, o to wszystko, co jest ważne dla firmy, to ta społeczna część jest też ważna.
Oczywiście, że to jest trudny wybór, dlatego że w tej gronie tych firm do wyznaczenia dla lidera przedsiębiorczości, statuetki, nadania tytułu, znajdują się rzeczywiście te najlepsze firmy.
Wśród tegorocznych zdobywców tytułu Poznańskiego Lidera Przedsiębiorczości znaleźli się producent tramwajów, twórca systemu informatycznego do kompleksowej obsługi pracy rad samorządowych, firma zajmująca się obsługą autonomicznego oświetlenia oraz start-up wspomagający planowanie podróży służbowych.
To jest ciężka praca. Ciężka praca na co dzień, nie tylko nas jako zarządu, ale również całego zespołu pracowniczego.
Zwycięzcy oprócz dyplomów i statuetek odebrali prestiżowe wyróżnienia i nagrody o łącznej wartości prawie 180 tysięcy złotych. 225 miejsc parkingowych, wiaty rowerowe, infokioski, tablice elektroniczne i ławki to elementy infrastruktury w pobliżu stacji kolejowych, np. w Dopiewie i Palędziu.
Jest to wyraz jak gdyby współpracy trzech samorządów. Samorządu gminy Dopiewo, samorządu powiatu poznańskiego, gdzie jednocześnie starosta jest wiceprezesem Metropolii Poznań, jak również Urzędu Marszałkowskiego.
Budowa węzłów przesiadkowych w Dopiewie i Palędziu kosztowała gminę prawie 20 milionów złotych. W tym dofinansowanie z funduszy europejskich wyniosło ponad 7,5 miliona złotych.
Budowanie tego komunikacyjnego systemu To jest efekt i sukces wielu ludzi, wielu samorządów i wielu instytucji, którzy powiedzieli sobie, tak, to jest fajny projekt, musimy się dogadywać i się dogadujemy.
Bardzo istotne jest również, w jakich warunkach zapewniamy dostępność do tego taboru, a więc w tym przypadku dworzec, w tym przypadku właśnie ten węzeł przesiadkowy, gdzie każdy może swobodnie podjechać rowerem, motocyklem, samochodem, zostawić spokojnie ten pojazd i skorzystać z transportu zbiorowego.
Na akwenie Marina w Czerwonaku oficjalnie otwarto sezon wodny na Wielkiej Pętli Wielkopolski.
To jest wielkie wydarzenie dla wszystkich osób, które lubią turystykę, szczególnie gdy lubią turystykę taką wodną. Mają od dzisiaj tak symbolicznie możliwość rozpoczęcia, skorzystania z tego akwenu w Czerwonaku, ale też wszystkich akwenów, które są na całej trasie Wielkiej Pętli Wielkopolski, która obejmuje całe nasze województwo.
Wielka Pętla Wielkopolski to jak gdyby wielkie koło, które można zrobić z każdego miejsca z rzeki Warty, Noteci, które doprowadza nas zawsze w to samo miejsce. Oczywiście są odcinki lepsze lub gorsze, głębsze lub płytsze, ale jak Państwo widzicie, ta wielka pętla żyje swoim rytmem i dzięki temu jak gdyby promuje tą rzekę Wartę, rzekę Noteć, jak i motorowodniactwo.
Wielka Pętla Wielkopolski to szlak żeglugi śródlądowej o długości prawie 700 km. Na jej trasie znajduje się 35 przystani, w tym 7 określanych jako mariny. Jedną z nich jest akwen Marina w Czerwonaku.
Marzy mi się, żeby była jakaś przystań w Owińskach, bo przecież tam zrobiliśmy, zainwestowaliśmy olbrzymie pieniądze i własne, i unijne, żeby odtworzyć ośrodek pocysterski, w którym mamy szkolny ośrodek wychowawczy dla niewidomych.
Otwarcie sezonu dzieje się właśnie u nas, ale to jest też, myślę, docenienie naszego wieloletniego trudu w inwestowanie i rozwijanie aktywności tutaj w tym miejscu, bo jeszcze kilka lat temu tutaj nic nie było. To był naprawdę bardzo odważny projekt, który jak widać opłaca się i będziemy go dalej rozwijać.
Akwen Marina w Czerwonaku służy nie tylko wodniakom. Rozległy teren sprzyja także organizowaniu imprez plenerowych i kulturalnych. Pantery Dopiewo zostały wicemistrzyniami Polski juniorek młodszych w piłce ręcznej. W finale turnieju uległy 25-36 UKS Roksie Lublin. To pierwszy medal mistrzostw kraju zdobyty przez dziewczyny z Dopiewa. Turniej organizowany przez Gminny Ośrodek Sportu i Rekreacji w Dopiewie był nie tylko sukcesem sportowym, ale także organizacyjnym.
To jest ogromna radość, to jest ogromna duma, że mogliśmy zorganizować ten finał. Także wszystkie ręce na pokład. I jak widać dzisiaj jest wszystko, co trzeba, czyli przede wszystkim jest atmosfera, są kibice, są emocje.
Ja myślę, że Dopiewo zasłużyło sobie na tym pracą z młodzieżą, pracą z dziewczynami, które jednak odnoszą sukcesy, dziewczynami, której część jest w kadrze Polski juniorek młodszych. Więc także Związek Piłki Ręcznej w Polsce docenił chęć organizacji, no i tą organizację przyznał. I w ciągu tygodnia przy wsparciu wielu ludzi udało się tą imprezę zasponsorować i zorganizować.
Podczas turnieju Pantery Dopiewo mogły liczyć na liczny i głośny doping wiernych kibiców. Dni Rzeczpospolitej Mosińskiej od 17 do 19 maja. Kórnickie spotkania z Białą Damą 18-19 maja na rynku w Kórniku. 31 maja upływa termin zgłoszeń do certyfikacji atrakcji turystycznej powiatu poznańskiego. Rekomendacje mogą zdobyć muzea, parki rozrywki, ośrodki edukacji oraz obiekty rekreacyjne. Więcej informacji na stronie www.powiat.poznan.pl.